No siemanko, witam was, jestem Abraxos i zaczniemy sobie dzisiaj grę na singlu od soso, żeby zdobyć Świętego Grala, żeby zebrać wszystkie przedmioty w tej grze. Nigdy nie grałem na singlu, zawsze tam w Battle.neta pykałem sobie. No i teraz właśnie mam taki plan, żeby jakby przejść tą grę od początku do końca, nie używając Battle.netu. Każdą postacią chcę ją przejść, nie? No bo zawsze to wiecie, to w tym sezonie miałem takie założenie, że no dobra, to nie będę używał, nie będę się wymieniał na Battle.necie, nie? No ale no to tak, wiecie, wyleciał mi tam Vex chyba mi wyleciał, wymieniłem się za FG-ki, no i potem już to poszło bardzo łatwo, bo sobie tego Sunder Charma kupiłem, który zbija odporności, no i słabo, że sam tego nie zrobiłem, nie? A na singlu nie da się kantować, nie da się wystawiać przedmiotów, więc wszystko będę musiał sam zrobić, tak? No i pewnie kilka postaci zrobić, więc to jest fajne, to mi się podoba. No a jak wiadomo, na początku najlepiej się soso farmi, więc po prostu zaczynamy od soso, pewnie zrobię tą soso, nie wiem, może jakoś na Mefista i Pindla czy coś, no jakieś 2-3 lokacje, jeszcze nie wiem, no. Teraz akurat soso się da wszystko.
Zamknięte.
O, nie mam klucza. Teraz akurat soso da się wszystko farmić, no bo są te Sunder Charmy i po prostu zbija ci niewrażliwości, nie? Zobaczymy, jak to będzie. Mamy siedlisko zła. Mamy. I teraz zrobimy tak. Dajemy tutaj teleport, żeby zaoszczędzić czas i szukamy sobie naszej kochanej Flawi. O, mamy Flawię. Bardzo fajnie nam się zrespiło, bo bliziutko. Porozmawiamy sobie z dziewczyną.
Zawracaj, stój!
No i pójdziemy sobie znaleźć teraz waypointa na zimnej równinie, który zawsze jest przy drodze, więc go w sumie nie trzeba szukać. Tak, co do buildu, to będzie to... Ja ogólnie też chcę przetestować przy okazji. Są buildy takie na necie, że od 1 do 75 poziomu prowadzicie za rączkę. No i właśnie wydrukowałem sobie coś takiego. No i tutaj według tego mam iść na początku w błyskawice, w wiązki błyskawic, tak? W Charge Bolta, potem we Frost Nowe. No. Pole statyczne, wiadomo, nie? No i to chyba na tą właśnie Frost Nowe będziemy... To będzie nasz główny... Tym będziemy zadawać główne obrażenia przez cały normal.
To miejsce oznacza kłopoty.
Potem... Oj, oj, oj. Potem się przeniesiemy na... Może zacznę ze speli korzystać, nie?
Potem zaczniemy grać na zimno i to będzie pewnie jakiś meteor, coś takiego. Połączony pewnie, no nie wiem, chyba z hydrami. Niby się gra meteorba, przeważnie grałem meteorba, ale ostatnio sobie zrobiłem testa na starej jakiejś postaci, zmieniłem sobie i dałem sobie właśnie orba, tą zamieć i do tego te hydry, które są w ogóle przekozackie, bo one tam biją po 700 damage'a na strzał, nie? A to jest strasznie dużo. Dobra. O, pierwszy nadkruszony ametyst, bardzo dobrze. Tutaj z tym gnojkiem możemy mieć problemy. Oj, chyba padnę. Czemu ja nie mam... No padłem, umarłem, <laughs> ale jaja. Ale słabo. <laughs> Dobra. Mamy już krótki łuk, który chyba sprzedamy i kupimy sobie jakieś manasy. Chociaż przydałby się nam na pomocniczkę, nie? Dobra, ile to kosztuje? 16. To 50. Zostawimy to na razie i najwyżej damy sobie to na pomocniczkę. No troszkę źle to rozplanowałem, nie? Dajemy sobie tak. Wszystko w witalność oczywiście. A tutaj dajemy sobie w to. No i przypisujemy. Mamy to na RT i też właśnie na padzie się gra dużo wygodniej moim zdaniem, ponieważ na przykład jak skończą mi się potki w pasku, no to automatycznie mi dobiera, nie? Z EQ, więc ogólnie no, super sprawa. W ogóle też pierwszy raz padłem w siedlisku zła, to chyba jakiś jest stres, nie? Związany z nagrywaniem. Dobra, idziemy, teraz to robimy zawodowo, pomalutku. Mamy już tą wiązkę błyskawic, więc powinno pójść lepiej. No, proszę bardzo. Idzie lepiej. Na pizdę z pięści <laughs> dostają. Dobra. Jako tako to idzie. Dobra, bo ja muszę mieć tą moją laskę, no właśnie. I teraz gonijmy tych szamanów, no bo to no. Najpierw tych szamanów trzeba wybijać, nie?
Teraz sobie możemy na spokojnie upadłych pobić. Wszyscy szamani chyba z tego co widzę zostali wybici i tutaj ciekawostka na temat tych upadłych demonów jest taka, że szaman maksymalnie może wskrzeszać tylko z jednej grupki, nie? Potwory. Czyli, że wiecie, jak jest jeden szaman i 8 tych upadłych, to on maksymalnie 4 sztuki może ich wskrzesić. Dobra, idzie mi zdecydowanie lepiej. Nie sądziłem, że takie problemy będą przy siedlisku zła. Dobra, użyjemy sobie tego. Tak z tą maną na początku to trzeba rozważnie, nie? O, tutaj mamy szamana. Możemy użyć błyskawicy właśnie, żeby się go szybko pozbyć. No i z tymi zombiakami nie powinno być już problemu. Musimy sobie też załatwić, na hrabinę trzeba będzie troszkę pochodzić i załatwić sobie dwa słowa, dwie runy Tir, ponieważ jedna runa Tir daje, o pięknie, pikowana zbroja, daje 2 do many za każde zabójstwo, nie? A ta wiązka błyskawic, ile ona mi bierze many? Ona mi bierze 3 many, no to patrzcie, no to powinno mi się to zwracać, nie? Więc to jest super. Dobra. Czekajcie, muszę sobie rozdać znowu. Znowu dajemy w Charge Bolta. Tutaj dajemy w żywotność. Tutaj w Charge Bolta. O, 3,5 many, ale teraz jak pierdolne, no właśnie, to nie ma przebacz, nie? Za 3/4 HP mu zajebałem. Dobra. Tutaj 3 sztuki. O, właśnie, w ogóle też można... Złoto się samo podnosi, nie? To też jest taka nowość w tej wersji. Tej Resurrected, Disconnected. Dobra, czy tutaj wymagana siła 12, ok. No niestety nic tu nie możemy założyć na razie. Pas dostaliśmy, więc mamy 2 sloty więcej na miksturki. Mamy po prostu jeden rządek więcej. Martwa łotrzyca, która jest martwa i bije, no bo nic przy sobie nie miała. Tutaj mamy kolejne demony upadłych. Nie chcę za bardzo na razie z tej many korzystać, no bo wiecie, tu jeszcze powinien być taki zombiak, taki niebieski, elitka. No i wolałbym sobie zostawić tą manę na to, albo właśnie na to. Patrzcie, tutaj się szybko przebijamy. Cyk. No i to, nie no teraz to zrobiłem jak zawodowiec. Szybkie wyminięcie potwora z boku, dojście do generała. No i jak generał dostanie na czapę, no to już po ptakach, nie? Pięknie, nóż do rzucania niebieski będzie na pewno troszkę wart.
Dobra. Tutaj mogłem to zostawić. Oczywiście to była kapliczka, która odnawiała nam... A, napełnienia, czyli wszystko nam odnawiała. Dobra. Widzicie, nawet nie zauważyłem. Tutaj mamy, no już widzę. Cyk. No i bardzo ładnie to idzie. Też pierwszy raz gram tą soso na błyskawicę. Przeważnie to ja zaczynałem soso tak na fire, no bo się robiło liścia. No i wiecie, <laughs> i tak naprawdę z tą bronią latałeś do ducha, nie? Jeżeli ci się go chciało na początku farmić, a jeżeli nie, no to jeszcze bez problemu koszmar z tym możesz przejść. Dobra, demon upadł zabity, zombie kolejny. Myślę, że już pomału, pomału będziemy wychodzić z tego obozowiska, siedliska zła. Cyk demon, cyk demon upadłych. No i teraz już wiecie, już na spokojnie można sobie ich powybijać. Ale żadne manasy na mnie lecą, co za pech. Użyjemy sobie potki. Nie mogę nieść nic więcej. Mikstura wytrzymałości. Dobra. Mam uszkodzony nóż do rzucania. To też będzie drogie. Te noże, wybuchające mikstury i tak dalej. Na początku to warto zbierać, bo to dużo pieniędzy kosztuje. O właśnie, widzicie? O tym mówiłem. Tam na górze już widać tą elitkę. Tutaj jest. Jakoś chciałbym ją podejść fajnie. Może na początku tych tak pojedynczo wybiję. O, no właśnie, oni do mnie pojedynczo podchodzą. Ja dzięki temu many nie muszę. Dobra, użyję na tą bestię, bo coś jej trafić nie umiem. Dobra, jest, pięknie. Nadkruszony diament, super. I teraz raz, dwa, trzy. No. No i takim sposobem padł gościu, nie? A nie zdążył nas zamrozić ani nic, więc bardzo fajnie. Dobra, co mnie tu tak bije? Dobra, będę musiał sobie ekwipunek na pewno ogarnąć. Bo tu jest pikowana zbroja i buty. Fajnie by to było podnieść, nie? Dobra. Teraz robimy tak. Ogarniamy ekwipunek. Weź w ogóle na razie to powyrzucaj. Bierzemy buty, zbroję. Zbroję sobie możemy od razu zidentyfikować. Nie możemy tego założyć. Powinniśmy...
Zidentyfikować buty, które raczej będziemy w stanie założyć. Chyba że coś na swapa mogę tutaj dać. Dobra, mogę założyć łuk na swapa i przez to mogę podnieść... Kurde, no nie wiem, no. Weźmiemy ten nóż do rzucania, on powinien być mocniejszy troszkę. Który mamy poziom? Mamy czwarty poziom, więc dalej dajemy wszystko w żywotność. I to będzie... Tak, to będzie ostatni punkt w Charge Bolta z poziomów. Potem jeszcze damy go sobie z siedliska zła ten punkt. No a potem już nie wiem, co to będzie potem. Aha, potem dajemy Frost Nova i Static Shield. No właśnie, Static Shield jest fajny, bo on nam procentowo zmniejsza. No i pięknie. Przeszliśmy.
Ta jaskinia została oczyszczona ze zła.
Wygraliśmy. Wyjdziemy sobie z gry, żeby przyspieszyć powrót do miasta i ten Static Shield nam daje to, że po prostu jak musimy podejść do potwora, ona rzuca tą tarczę tego Static Shielda i zmniejsza HP. Nie wiem, tam chyba do 25% na normalu, do 50% na koszu.
Pozdrawiam cię.
Jakoś tak. Kurde, nie pamiętam, ale to czym wyższy poziom trudności, tym mniej możesz zbić tego HP, nie?
Witam moje
Na normalu chyba możesz zbić 75%, potem 50%, a potem 25%. Jakoś tak. Dobra, sprzedajemy teraz. Teraz się obłowimy. Tutaj ten łuk sobie, tak jak mówiłem wcześniej, zostawię. Właśnie, opatrzcie, uszkodzony nóż do rzucania i to kosztuje aż 720 zł, nie? Kluczyk sobie możemy zostawić. Sztylet nam jest niepotrzebny, ta zbroja też nam się na razie nie przyda. Tutaj niezidentyfikowane właśnie sztylety, więc one to pewnie będą parę tysięcy warte, zobaczymy. Buty, 10 do przywracania wytrzymałości, no to wiadomo, że sobie ubierzemy. To sprzedamy i sprawdzamy tak. To teraz kosztuje 519, a patrzcie, jak zidentyfikuje 720, no nie opłacało się. Dobra. Tutaj te miksturki sobie mogę zostawić. Teraz tak, tutaj sobie możemy poszukać czegoś właśnie do naszego Charge Bolta. Do umiejętności lodowy pocisk, 2 do umiejętności lodowy pocisk, 1 do umiejętności ciepło, zbroja mrozu, pole statyczne, 3 do inferno, nie. 1, o właśnie, do wiązka błyskawic, ale to jest tylko jeden. Kurde, no mało mam pieniędzy.
A jakbym sprzedał te gemy, one są tylko po 250. Dobra, to na razie nie będziemy tego rolować. Ale ogólnie to zrobimy sobie tak. Właśnie, że jak będziemy mieli troszkę więcej pieniędzy, to kupimy sobie, nie? Troszkę więcej. To wtedy sobie porolujemy tak plus 3 do tego właśnie, do wiązki błyskawic naszej po prostu. Dobra, idziemy odłożyć cenne przedmioty, klejnoty, które myślę, że damy sobie naszej łuczniczce zaraz, jak ją oczywiście zdobędziemy. To sobie zostawimy i tu sobie damy na wspólną skrzyneczkę. Proszę bardzo. Tu sobie to przełożymy. Teraz tak, tu przytrzymamy R, fajnie nam się ekwipunek uporządkuje. Dostaliśmy punkt z siedliska zła, który dajemy w wiązkę błyskawic. Tak. I teraz mamy level 5 save skill point, potem Frost Nova i Static Shield. Zadania to jest zrobione. Teraz musimy poszukać krwawej orlicy. No to idziemy na zimną równinę. Nie pamiętam w sumie, czy to było na zimnej równinie, czy gdzie to było. Idziemy sobie po prostu drogą, zobaczymy, gdzie dojdziemy. O, z tych to leci dużo expa. No, oj, złota, 29 złota. Patrzcie, to chyba nam się mana zwrócił. Nie no, super to wiązka błyskawic jest. No i proszę bardzo. Szybko padają, nie? Krótki miecz. Nie biorę tego, bo to będzie mało warte. Kurwa, nie kupiłem teleportów. O, to pięknie. No to słabo. Jaskinia. Ej, ja bym poszedł do tej jaskini, no tylko, że no, zapomniałem o tych teleportach. Kurde. Dobra, wrócę się do miasta i zwiedzimy tą jaskinię, bo chciałbym całą grę sobie przejść, nie? Wszystkie poboczne lokacje, wszędzie będziemy wchodzić. A tak po prostu, żeby sobie pozwiedzać. Level większy wbić. No to tutaj wiadomo, tutaj nam za bardzo nic nie może wylecieć, no. Więc no, będziemy musieli czekać, no po prostu. Na koszmar, na koszmar. O, pani. No. Tutaj też jakoś tak trzeba to na ukos je się puszcza i one wtedy podobno najlepiej wchodzą.
Dobra. O, ładnie. Krótki łuk, mniejsza mikstura, dużo miksturek, fajnie. I tak, idziemy do obozowiska Łotrzyc znowu. I my musimy kupić sobie... Tak, na pewno musimy kupić to. Kilka tych teleportów sobie dokupię. No to sprzedaj. Tu jest łuk, który chętnie bym zidentyfikował. Dużo nie jest warty niestety. I jeszcze sobie kupimy to, o ile nas stać na to. Stać nas na to. Dobra, ile tu jest tych zwojów? 3. No to starczy, będziemy z ziemi podnosić. No też nie mamy dużo pieniędzy, nie możemy tak nimi na razie szastać, nie? Dobra, idziemy sobie dalej drogą. Powinniśmy dojść... Czekajcie, co my potrzebujemy tak naprawdę? To czy tu jest cmentarz, tak? Tak mi się zdaje. Dobra, to poszukamy najpierw może tego cmentarza. Na zimnej... Tak, on był na zimnej równinie, dobra. Na zimnej równinie był cmentarz. I tak coś mi się zdaje, że właśnie idziemy ku niemu. O, pięknie, patrzcie, co tu mamy. Kapliczkę expa. Dobra, no to teraz polecimy, nie? Noże do rzucania dobrej jakości. Super drop to jest 720, tak? Skrzyneczka, kolejny nóż do rzucania. No, pomału się odrabiamy z tą kasą. O, i właśnie, i patrzcie teraz. Nie mam tutaj mikstur, nie? Ale mogę użyć je, bo drugi slot na pasku jest przypisany do mikstur many i dlatego, że gram na padzie, no to będzie mi automatycznie te miksturki po prostu dodawać, nie? Będzie mi je z plecaka brało w ogóle. Dobra, pięknie, miksturka many. Przyda się, bo jak trafimy na krwawą orlicę, no to no, może być ciężko, nie? O, dokładnie, jesteśmy na cmentarzu.
Działa tu mroczna magia.
To, o czym mówiłem. I tutaj jest ta krypta. I coś jeszcze. Coś jeszcze, coś obok krypty, a ta krypta... O, ale ty głośno mówisz. A ta krypta to jest obszar 85 poziom. Na hel oczywiście, nie? O, szyszka wyleciała. Dawaj tą szyszkę. Pięknie, ej.
Odpocznij teraz.
Dobra, i patrzcie, co będzie. O, wymagany poziom 5. 15 do skuteczności ataku, 7 odporności na ogień, ej. Fajnie. No, ale na razie tego nie potrzebujemy, no. No właśnie, i mauzoleum. Dobra, tylko czy ja chcę tu na pewno wchodzić? A wiecie co? Nie, nie będę wchodził. Może na koszmarze sobie tak pozwiedzamy. A może wejść? No nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Wiecie co, mam 20 minut odcinka. Dobra, zwiedzimy sobie to. Przechodzimy tą grę jednak dokładnie. Mauzoleum. Tu będzie chyba złota skrzynka, nie? Dla nas. Jako nagroda za przejście. Za nasze wysiłki. Bardzo ładnie to idzie. O, już było warto. Zaraz jakiś fajny łuczek nam wyleci z bardzo dużą szybkością ataku. No i wsadzimy wszystkie te gemy do łuku, nie? I zobaczycie, jaką pomocną będę miał pomoc, jaką pomocną pomocnicę, jaką silną pomocnicę będę miał. Było pięknie, no wybuchowa mikstura. My już bogaci jesteśmy, tak? Szkielety. Niskie, skórzane rękawice. Wezmę, bo chyba nie mam dokładnie. O, i level wpadł. I tutaj boss jakiś. Ale bez problemu właśnie. Berło. Berło będzie drogie, nie? Berło zajmuje 3 sloty. Tak sobie damy. No i level nam wpadł, więc dajemy, aha, sejwujemy tego skilla, tak? Tak, sejwujemy, a tutaj dajemy w życie, no. I mamy złotą skrzynkę. O, i no i właśnie, no i tak będziemy robić. Do złotej skrzynki i tyle. Nie będziemy zwiedzać wszystkiego, tylko po prostu do złotej skrzynki. No i właśnie o to chodzi. Dobra, uzupełnimy sobie, posegregujemy, żeby wziąć katar, którego niestety nie... Czekajcie, tak, tak, tak i tak. I katar mogę już wziąć, dobra. Zwój portalu, identyfikacji i... Dobra. To tak, chcę iść do miasta, ale to po prostu wyjdę stąd i pójdę z powierzchni do miasta.
Dobra. Aj, dziura, nie mogę tędy przejść. No i wychodzimy sobie na cmentarz. I tu po drugiej stronie powinno być coś jeszcze, nie? Czy nie? Czy zdawało mi się? Tak, jest tu jeszcze krypta, właśnie. Ale to najpierw musimy się sprzedać. Bo troszkę mamy tych rzeczy do sprzedaży, nie?
Nie mogę wprowadzić.
I właśnie, dostałem jeszcze od razu łuczniczkę. Akara też nam. Czy Akara nam nie powinna dać pierścienia jakiegoś? A może mi się zdawało, wiecie? Dobra, tak. Tutaj i szyszkę, nie? Przywraca jeden punkt zdrowia, słabe te berło. To pewnie też trzeba, no nie warto było. I ta szyszka. Najemnik, czy może to wziąć moja kobieta?
Jeszcze nie mogę tego użyć.
Jeszcze nie mogę tego użyć. Czemu nie możesz? Który masz? Masz czwarty level. No dobra. Handel. To sprzedaj. Dobra. No, z tych potek troszkę za dużo jednak mam. Ale nie będziemy ich wyrzucać, nie? Ale za to mamy już 3000. Przerolowaliśmy sobie sklepy, więc sprawdzamy bronie nasze. Ognisty piorun. Wiązki, o, wiązki błyskawic właśnie. Tego szukam, ale najlepiej jakby to były same wiązki błyskawic. Ciepło też nie potrzebujemy. Ciepło. Zbroja mrozu, ciepło. Nie. Ognisty piorun. Lodowy pocisk. Ognisty piorun. Zbroja, o. Ale to kosztuje 7000. Nie stać nas na takie rzeczy niestety. A ja sobie po prostu zrobię teraz tak, że zatrzymam nagrywanie i będę przerelowywał ten sklep. Może coś mi się trafi. Dobra, ogólnie to nie opłaca się szukać, no bo nie ma po prostu, nie? Jakby nie, no są te wiązki, ale one są teraz dużo droższe. No i no, są po 10 tysięcy. Kurde, dużo to jest, nie? Za to tutaj mam, patrzcie, mam ten łuk, duża szybkość ataku. Biorę sobie ten łuczek. To w ogóle mogę oddać. I mogę tu powkładać gemy dla naszej łuczniczki. Tak, damy tak. Broń 1, 3 od zimna. Od zimna. I ten będzie... Kurde, no już nie mam drugiego. Dobra, na razie będą dwa. Teraz tak, dajemy sobie naszą najemniczkę.
Dzięki.
Właśnie, oj patrzcie, ma 4,16 obrażenia. Nie, to jest bardzo dużo. Dobra, tu mamy ten punkt zasejwowany. Więc pójdziemy sobie jeszcze...
Czy my chcemy gdzieś jeszcze iść? No dobra, to może tak. Pójdziemy sobie znaleźć TPK na kamienne pole. No i na tym skończymy odcinek, nie? Więc to w sumie jedną lokację przeszliśmy, a drugą tam zaczniemy sobie, no. Też fajnie, że mapa zostaje odkryta. Nic nie trzeba drugi raz szukać. Idziemy sobie po prostu po drodze. No i tyle, nie? Tutaj możemy coś tam powybijać tych potworków. Tam raz, dwa razy <clears throat> puszczę tą wiązkę błyskawic. Mamy kamienne pole i teraz tak. Kamienny krąg powinien być przy drodze. No z reguły tak się respi i teleport z tego co mi się zdaje też. Ale co do kamiennego krągu jestem pewny, a co do teleportu nie. Tutaj krwawa orlica, mamy kamienny krąg, ale ja bym nie chciał go teraz robić, ja bym chciał tylko teleport sobie wziąć a kamienny krąg sobie zrobimy jutro. Jutro na początku odcinka, nie? Dobra, mamy tu to przejście, którego nie potrzebujemy. Mamy kapliczkę umiejętności, fajnie, której też na razie nie potrzebujemy. Miksturka wytrzymałości, no i szukamy sobie dalej tego waypointa. O, pięknie, mamy budki na speeda. Nie będzie nam się wytrzymałość kończyć. O, no nie ma, nie ma. Widzę, że nie ma niestety. Coś ciężko znaleźć. Może tutaj na lewo będzie. Mam nadzieję. O, pięknie, duża grupka. Takie coś możemy wybijać, nie? Patrzcie, puszczę parę wiązek błyskawic, no i już. Kilkanaście potworków nie żyje. Mamy teleport, idziemy do miasta. I na tym sobie zakończymy odcinek, więc mam nadzieję, że wam się podobało. A jeżeli nie, no to możecie napisać uwagi. Wiadomo, najlepiej jakbyście napisali jakieś uwagi, żebym się mógł poprawić, doszkolić, no i tak dalej, nie? Wiecie, trzeba się rozwijać. Co to by było na tyle. Dzięki wielkie za oglądanie. Na razie i cześć.